Jak wypełnić wniosek o wydanie dowodu osobistego? Po pierwsze, wniosek powinien być wypełniony wielkimi literami. Po drugie, w polach wyboru umieść znak V lub X. Po trzecie, wypełniaj wniosek wyłącznie kolorem czarnym lub niebieskim. Rozpoczynamy wypełnianie wniosku. Punkt pierwszy. Dane osoby, która ma otrzymać dowód. W następujących po sobie polach wpisz kolejno: numer PESEL, imię lub imiona, nazwisko, nazwisko rodowe, datę urodzenia, miejsce urodzenia. W polu wyboru zaznacz, czy posiadasz obywatelstwo polskie oraz jakiej jesteś płci. Dane rodziców. W następujących po sobie polach wpisz kolejno imię ojca, imię matki oraz nazwisko rodowe matki. Punkt drugi. Dane kontaktowe wnioskodawcy. Wpisz swój adres do korespondencji. W następujących po sobie polach wpisz kolejno ulicę, numer domu, numer lokalu, kod pocztowy, miejscowość, numer telefonu komórkowego oraz adres poczty elektronicznej. W ramce poniżej znajduje się zgoda na przekazanie do rejestru danych kontaktowych imienia, nazwiska oraz numeru PESEL. Zaznacz pole wyboru, jeśli wyrażasz zgodę. Jeśli wyrażasz zgodę również na przekazanie numeru telefonu kontaktowego lub adresu poczty elektronicznej, zaznacz co najmniej jedno pole wyboru przy tych opcjach. Przechodzimy na stronę drugą. W wyznaczonym polu wpisz adres skrzynki ePUAP, jeśli go posiadasz. Punkt trzeci. Powód ubiegania się o wydanie dowodu. W polach wyboru zaznacz, jaki jest powód ubiegania się o wydanie dowodu osobistego. Punkt czwarty. Fotografia osoby, która ma otrzymać dowód. Załączoną przez Ciebie fotografię przykleja w tym miejscu urzędnik. Punkt piąty. Certyfikat podpisu osobistego. Zaznacz pole wyboru, jeśli chcesz mieć certyfikat podpisu osobistego. Punkt szósty. Oświadczenie i podpis. W tym punkcie oświadczamy, że powyższe dane są prawdziwe. W następujących po sobie polach wpisz kolejno miejscowość, datę wypełnienia wniosku oraz własnoręczny podpis wnioskodawcy. W ramce obok umieść podpis, który będzie znajdował się na Twoim dowodzie osobistym. Pozostałe pola wypełniane są przez urzędnika. Wniosek o wydanie dowodu osobistego złóż w Urzędzie Gminy w Żukowie przy ulicy Gdańskiej 52, wejście numer 3, stanowisko dowodów osobistych.